Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
3, 2, 1, start. Dzień dobry Państwu, witam Was w Radiu Gozdawa, kłania się Rafał Chwaliński. Dzisiaj do naszego programu zaprosiłem Krzysztofa Gruszeckiego, radcę prawnego, którego zapewne znacie z czasopisma Wędkarski Świat, udzielającego się właśnie w różnych aspektach przyrodniczych i ze swoją wiedzą prawną. Wiele osób kieruje do niego najróżniejsze pytania, najwięcej dotyczących akurat z tego środowiska wędkarskiego, bo i też sam wędkuję. Dzisiaj będziemy rozmawiać dość ogólnie, ale na pewno znajdą się takie tematy, które będziemy uszczegółowiać. Witam, panie Krzysztofie.
Dzień dobry albo dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, w której godzinie będziecie mieli okazję tego posłuchać. Mi jest się bardzo miło z Państwem spotkać w tej formie. Tak jak gospodarz programu powiedział, to są tylko pewne zapowiedzi, więc jeżeli będzie zainteresowanie ze strony słuchaczy, to w przyszłości my możemy porozmawiać na tematy podrzucone, zasygnalizowane przez naszych słuchaczy, tak abyśmy mówili o tym, co najbardziej boli środowisko wędkarskie, no bo w tym momencie mówimy głównie do wędkarzy.
Panie Krzysztofie, rozmawialiśmy przed programem, że to będzie jakby takie nasze ogólne dyskusja, natomiast tak sobie myślę o tym wszystkim, że może warto by było zacząć od samego początku. Skąd tak na dobrą sprawę bierze się u nas taki niski poziom wiedzy wędkarskiej, a szczególnie przepisów wędkarskich? Już nie wspomnę o tym o wymiarach, bo to też jest kuriozalne.
Właśnie tutaj trzeba odróżnić wiedzę wędkarską od prawnych aspektów wykonywania wędkarstwa. Bo wiedzę wędkarską większość wędkarzy ma dużą i wiedzą, na czym polega łowienie ryb. Natomiast problem tkwi w znajomości prawnych podstaw tego naszego wspólnego procederu, mówiąc z humorem, i ograniczeń, które z tego tytułu wynikają. A przyczyny w większości przypadków są bardzo prozaiczne, bo to tak jak w szkole nie lubimy tych przedmiotów, których nie rozumiemy, gdzie nauczyciel mówi do nas mało zrozumiałym językiem i w związku z tym, jeżeli mamy możliwość uniknięcia przygotowywania się czy odpowiedzi z tego zakresu, to większość z nas z tego korzystała. I niestety w praktyce jest tak samo ze znajomością przepisów stanowiących podstawę wędkarstwa czy rybactwa. Pierwszym zasadniczym problemem, z którego to wynika, jest rozproszenie przepisów, bo żeby prawidłowo zinterpretować przepisy mające znaczenie z punktu widzenia wędkarstwa, czy szerzej rozumianej gospodarki wodnej, której częścią jest wędkarstwo, no to trzeba pamiętać o tym, że oprócz ustawy o rybactwie śródlądowym mamy prawo wodne, oprócz prawa wodnego mamy prawo ochrony środowiska jako wyodrębnioną ustawę i w związku z tym, interpretując przepisy z tego zakresu, trzeba ze sobą połączyć rozwiązania wynikające z tych wszystkich aktów prawnych. A niestety to połączenie i prawidłowe zinterpretowanie przepisów jest niezwykle trudne. Z bardzo prozaicznego powodu, no bo jak popatrzymy na ustawę o rybactwie śródlądowym, która dla wędkarzy jest najważniejsza, to jest ona z 1985 roku. Jak popatrzymy na prawo wodne, to jest ono z 2017 roku. Jak popatrzymy na prawo ochrony środowiska, to jest ono z 2001 roku, a ustawa o ochronie przyrody z 2004 roku. I teraz systemowo ustawa o rybactwie śródlądowym, która reguluje zasady związane z gospodarką rybacką, która jest częścią gospodarki wodnej, jest starsza od aktu, który ma zasadnicze znaczenie. W związku z tym połączenie ze sobą w jedną całość aktu starszego, który był stworzony przed aktem systemowo ważniejszym, jest bardzo trudne, bo tam siatka pojęciowa w wielu wypadkach nie współgra ze sobą, niektóre kwestie wymagają interpretacji i dlatego w praktyce większość wędkarzy, mając problem z właściwym zinterpretowaniem przepisów, po prostu nie przejmuje się ich stosowaniem. Mówiąc, a to jest nieżyciowe, nierealne, to jest chore, to ja nie będę brał tego pod uwagę. Albo w procesie ochrony my będziemy szli własną ścieżką, bo prawo nam przeszkadza, a nie pomaga. Niestety nie tędy droga, bo nawet te kulawe przepisy w wielu wypadkach jednak pozwalają na podjęcie skutecznych działań, a z punktu widzenia praktyki bardzo istotne jest to, aby te działania były podejmowane w odpowiednim momencie, przewidzianym dla tych działań, a nie po fakcie, bo po fakcie niestety bardzo trudno już jest wzruszyć niektóre podejmowane decyzje. To jest z mojego punktu widzenia prawnika zasadniczy problem, z którym się spotykają i wędkarze, i gospodarze wód. Nie tylko Polski Związek Wędkarski, ale również inni uprawnieni do rybactwa.
Czy w związku z tym dałoby się w jakiś sposób zapiąć pewne rzeczy, te problemy takie wynikające z tego, co pan podkreślił, czyli różnic czasowych przepisów, żeby to zamknąć w jakąś jedną klamrę? Bo nie ukrywam, że jak czytam przepisy, na których bazuje Polski Związek Wędkarski, jak i też inne stowarzyszenia, bo na przykład jest stowarzyszenie, które wędkarzy, które oddzieliło się od struktur Polskiego Związku Wędkarskiego, jest samodzielne, w pełni funkcjonujące na rynku, ale na przykład jest u nich kuriozalna dla mnie rzecz, że wymagają karty wędkarskiej, a kartę wędkarską nie mogą oni sami wystawić wędkarzowi, tylko w ich przepisach jest informacja o tym, że musi to zrobić i zdać egzamin w Polskim Związku Wędkarskim.
Tak, to rzeczywiście jest problem. Tutaj właściwie zostały poruszone dwa zagadnienia. Pierwsze tych drogowskazów, które w jakiś sposób ułatwią czy umożliwią poruszanie się w dżungli, jaką są przepisy stanowiące podstawę gospodarki rybackiej czy gospodarki wędkarskiej. To jest jeden problem, który można zdiagnozować, a drugi to jest oczywiście posiadanie karty wędkarskiej. Jeżeli chodzi o ten pierwszy problem, to właśnie przy tym systemowym podejściu do interpretacji przepisów najważniejsze znaczenie mają zasady ogólne prawa ochrony środowiska i zasady gospodarki wodnej. No bo gospodarka wodna oddziaływuje na część środowiska, jaką jest woda, więc nie możemy o nich zapominać. I z punktu widzenia praktyki i każdej osoby, której na sercu leży dobry stan naszego środowiska, zasadnicze znaczenie mają właśnie zasady ogólne prawa ochrony środowiska, takie jak zasada zrównoważonego rozwoju, mająca swoje umocowanie w artykule 5 Konstytucji, zasada zanieczyszczający płaci, zasada przezorności, w ochronie środowiska, zasady związane z odprowadzaniem ścieków, które są wyartykułowane w prawie wodnym. Ja tu w tym miejscu tych zasad omawiał nie będę, bo nie mamy na to czasu i miejsca. Natomiast zwracam uwagę na to, żeby zawsze o nich pamiętać przy próbie rozwiązania problemu, który nas nurtuje. Bo przy stosowaniu prawa jest tak jak w naszym życiu codziennym. Jeżeli znamy 10 przykazań i my staramy się je stosować w praktyce, to nawet jeżeli nie znamy przepisów prawa, to jest szansa, że w większości z nich nie naruszymy. I dokładnie tak samo jest z postępowaniami w zakresie ochrony środowiska czy gospodarki wodnej. Jeżeli znamy zasady ochrony środowiska i zasady gospodarki wodnej, to nawet jeżeli nie znamy całego tego gąszczu przepisów, to jest szansa, że będziemy poruszali się prawidłowo. Czyli jeżeli mówimy o zasadzie zrównoważonego rozwoju, która obliguje wszystkie podmioty korzystające ze środowiska do umiarkowanego, zrównoważonego rozwoju, czyli takiego, w którym ewentualnie negatywne oddziaływania na środowisko są w jakiś sposób kompensowane, to będziemy pamiętali, że jeżeli w naszej ocenie, w konkretnym przypadku, który nas akurat interesuje, odnosimy wrażenie, że ten rozwój nie ma charakteru zrównoważonego, bo odbywa się kosztem środowiska wodnego czy ichtiofauny, to powinna nam się zapalić w głowie czerwona ostrzegawcza żarówka, która spowoduje, że najprawdopodobniej ten sposób postępowania jest wadliwy. Trzeba go zakwestionować. Trzeba zwrócić uwagę, że coś tutaj jest niedobrego robione. Nawet bez znajomości konkretnych rozwiązań prawnych. Natomiast jeżeli z tej wstępnej oceny będzie wynikało, że okej, są podejmowane określone działania, ale one są działaniami o charakterze zrównoważonym, są wprowadzone pewne rozwiązania o charakterze kompensacyjnym, naprawiającym ewentualne negatywne zmiany, które mogą się pojawić, no to może się okazać, że to działanie jest prawidłowe. Czyli takim pierwszym sitkiem, które pozwala nam ocenić prawidłowość określonego zachowania, to są właśnie zasady ogólne ochrony środowiska i zasady ogólne gospodarki wodnej, wyartykułowane na początku prawa ochrony środowiska z 2001 roku i na początku prawa wodnego z 2017 roku.
Tak jak jest na przykład często zadawane pytanie dotyczące Łodzi, czy też pontonów, czy je rejestrować, czy ich nie rejestrować. I to się powtarza i przewija się prawie cały rok, a szczególnie na początku roku. Czy to też nie jest ten konflikt, bo zostało jakby wpuszczona informacja ogólna, że nie trzeba rejestrować statków pływających od jakiegoś tam wymiaru, czy to raczej do jakiegoś wymiaru.
Do jakiegoś wymiaru.
Do jakiegoś wymiaru. No i teraz jest tak, że z jednej strony nie trzeba, ale z drugiej strony są przepisy, które wymagają tego. Jak do tego tematu podejść?
To jest bardzo dobry przykład właśnie tego rozproszenia rozwiązań, bo jeżeli chodzi o sprzęt wykorzystywany do amatorskiego połowu ryb, to oczywiście w tym zakresie nas interesuje najbardziej ustawa o rybactwie śródlądowym, która do ubiegłego roku wprowadzała bezwzględny obowiązek rejestracji środków pływających. Natomiast my nie możemy zapominać o tym, że środki pływające wykorzystywane również do wędkowania są szerzej rozumianymi środkami żeglugowymi. I w tym momencie z tego punktu widzenia zasadnicze znaczenie mają rozwiązania regulujące zasady związane z poruszaniem się po wodach śródlądowych, stanowiące podstawę żeglugi. I właśnie w tych rozwiązaniach określono szczegółowe zasady, jakiego rodzaju środki pływające wymagają rejestracji, jakiej wielkości nie wymagają. One określają też, jakiego rodzaju zabezpieczenia powinny znajdować się na środkach pływających, nawet tych nie wymagających rejestracji. I to jest właśnie dobry przykład tego rozproszenia, gdzie w samej ustawie o rybactwie śródlądowym nie znajdziemy odpowiedzi, nie znajdziemy jej również w prawie wodnym, no bo okazuje się, że to są kwestie systemowo związane z żeglugą i tam powinniśmy szukać rozwiązań.
No i teraz powinny być jakieś opracowania, prawda? Do każdego jakby przepisu. No i teraz takie opracowanie kto może zrobić? Czy nie uważa pan, że tak na dobrą sprawę w ramach takiej dobrej współpracy między członkami Polskiego Związku Wędkarskiego czy jakiegokolwiek innego stowarzyszenia nie powinny być takie brane opracowania i przekazywane i tym samym szerzenie tej wiedzy, takiej właściwej wiedzy, a nie domysłów albo częściowo wybranych elementów? Bo na przykład Będę zwracał się do Polskiego Związku, bo to jest jedno chyba z największych naszych organizacji wędkarskich czy stowarzyszeń, że na przykład jest problem z przepisami nawet w sporcie wędkarskim. Pomijam, że to nie jest sport w rozumieniu naszych ustaw, ale jest wewnętrzna kwestia. Czyli na przykład robić zawody i brać okonia według rozmiaru, wymiaru, który Polski Związek Wędkarski narzuca, czy na przykład według ustawy rybactwa śródlądowego, gdzie można tego okonia bez wymiaru łowić.
Znaczy się, <laughs> powiem tak, ja sportem w cudzysłowie wędkarskim jako takim się nie zajmuję, natomiast jeżeli uprawniony do rybactwa, czyli w przypadku Polskiego Związku Wędkarskiego każdy z okręgów z osobna ustala własne zasady wędkowania, czyli wprowadza na przykład wymiar ochronny określonej ryby. Posłużył się pan przykładem okonia, niech to będzie okoń, to w tym momencie musimy pamiętać o tym, że zgodnie z ogólnymi regułami rybę będącą w okresie ochronnym albo w wymiarze ochronnym należy niezwłocznie wypuścić, czyli ona w żaden sposób nie powinna być przetrzymywana. Czyli puenta jest taka, jeżeli uprawniony do rybactwa wprowadził określone wymiary ochronne, które odbiegają od tych wynikających z rozporządzenia, czyli są po prostu trochę wyższe, no to wprowadzając ten wymiar powinien powiedzieć, ok, nie znajdują zastosowania na przykład organizowanych przeze mnie zawodów. Jeżeli takie rozwiązanie by wprowadził, to można by powiedzieć, zostało to zrobione. Okoń ma dwie kategorie wymiaru, zawodniczą i poza zawodami. Natomiast jeżeli takiego zróżnicowania w regulaminie wykonywania amatorskiego połowu ryb nie wprowadzono, no to w związku z tym w każdym przypadku ten okoń powinien być traktowany w taki sam sposób, jeżeli znajduje się w wymiarze ochronnym, czyli jeżeli został złowiony niewymiarowy w trakcie zawodów, to powinien być delikatnie uwolniony i wypuszczony, bez żadnego przetrzymywania, bez mierzenia, robienia zdjęcia, nawet jeżeli przeprowadzamy zawody na żywej rybie.
Czy, <clears throat> przepraszam, bo teraz też mi przyszło do głowy pytanie inne. Mamy teraz okres ochronny na szczupaka do końca kwietnia. I pojawiają się w internecie, że ktoś miał przyłów, załóżmy przyłów szczupaka. Fotografuje się z nim. To rozpatrując to z punktu widzenia prawnego i naszych przepisów, to też będzie jakiś dylemat sfotografowaniem, trzymaniem go, a później go wypuszczeniem?
Z punktu widzenia etyki tak, bo jeżeli i regulaminów też, bo jeżeli w regulaminie mamy wprowadzony obowiązek niezwłocznego wypuszczenia ryby niewymiarowej albo złowionej w okresie ochronnym, no to robienie jej zdjęcia nie jest elementem niezwłocznego jej wypuszczenia. Czyli jeżeli osoba, która robi im zdjęcie i wstawia je na przysłowiowego Facebooka, to w tym momencie sama dokumentuje swoje naruszenie regulaminu, a naruszenie regulaminu, jeżeli oczywiście takie rozwiązanie wprowadzono do zezwolenia, może być naruszeniem warunków wykonywania amatorskiego połowu ryb, a naruszenie warunków amatorskiego połowu wynikających z zezwolenia już jest kwalifikowane jako wykroczenie. Oczywiście mało kto się zajmuje egzekwowaniem tych ograniczeń w praktyce, ale z punktu widzenia nawet takiego etycznego to nie jest wskazane. Ja zawsze z humorem mówię, że seks przerywany nikomu nie szkodzi, rybom również, prawda? W związku z tym, jeżeli złowimy tego szczupaka, oczywiście może się to zdarzyć, bo przecież każdy z nas, przypuszczam, że złowił szczupaka w okresie ochronnym przy okazji połowu pstrągów, kleni, jazi. Niestety jego wszędobylskość i żarłoczność powoduje, że można go w różnych sytuacjach złowić, no ale niekoniecznie trzeba to dokumentować robieniem zdjęć.
Dokumentować. A jeżeli na przykład byśmy rozpatrywali te wszystkie właśnie te niuanse, bo do tego wora z tymi niuansami, jak na przykład budowanie sobie takich pomostów, zamykanie tych pomostów na różne sposoby, czy to one są legalne, czy nielegalne, czy wędkarze mogą je budować i tak dalej, czy wymagane są od tego zezwolenia. Ta jest cała góra, tak na dobrą sprawę, panie Krzysztofie, takich tematów, które są powielane przez wielu. Natomiast ciągle jest pytanie, czy to można robić?
Tak, tylko też tutaj niestety problem polega na tym, że w wielu przypadkach wypracowano w przeszłości pewne schematy, pewne zachowania, które próbuje się bezrefleksyjnie powtarzać. A tak jak powiedziałem, my mamy w tej chwili stosunkowo nowe prawo wodne, które obowiązuje od 1 stycznia 2018 roku. W związku z tym reguły, które zostały wypracowane na gruncie prawa wodnego z 1974 roku, a później powtórzone niemal w sposób niezmieniony w prawie wodnym z 2001 roku, niekoniecznie znajdują zastosowanie. I przykładem tego typu działań są właśnie pomosty. Bo pomosty z punktu widzenia prawa wodnego są urządzeniami wodnymi. Wykonanie urządzeń wodnych w zależności od ich wielkości wymaga bądź uzyskania pozwolenia, bądź dokonania zgłoszenia. I w starym stanie prawnym nie było cienia wątpliwości, że te pomosty wybudowane na wodach publicznych stanowiących własność Skarbu Państwa stawały się częścią wody, czyli każdy z nas mógł z nich korzystać, nawet bez względu na to, kto ten pomost wykona. Natomiast obecne prawo wodne dopuszcza rozróżnienie właściciela urządzeń wodnych, czyli w tym momencie również pomostu, od właściciela wody, na której to urządzenie zostało wykonane. W związku z tym w praktyce mogą występować sytuacje, w których będziemy się spotykali z pomostami zamkniętymi i jeżeli zostało to zrobione zgodnie z obowiązującymi regułami, to może się ukazać, że to jest prawidłowa reguła. Ja w tym momencie nie przesądzam co do zasady, że w każdym przypadku kłódka na pomoście albo podnoszona deska, albo inna barierka, która uniemożliwia wejście na pomost, jest legalnym rozwiązaniem, ale chodzi o to, że w obecnym stanie prawnym w pewnych przypadkach może to być uzasadnione działanie, a my przez pryzmat starych rozwiązań cały czas z automatu mówimy, że to jest źle, bez analizowania tego, co się w nowych przepisach znajduje.
No i tak właśnie, panie Krzysztofie, chyba nasze rozmowy będą wyglądały tylko bardziej szczegółowo. Dlatego, drodzy słuchacze, chciałbym wam przedstawić właśnie ten aspekt tych problemów prawnych, które poruszacie na swoich łamach social media, że prawo nie jest na tyle wszystkim znane i tym, którym się wydaje, że znają je, właśnie powinni rozpatrywać dosyć szerzej. Ja to też na antenie, panie Krzysztofie, mówię i powtarzam, że nie można jednoznacznie wszystko puszczać w czambuł albo jednoznacznie przypisać winę kogoś, tylko należy to rozpatrywać na wiele aspektów i próbować wyciągnąć wnioski. Mam nadzieję, że w następne nasze spotkanie będziemy już mogli bardziej konkretyzować do różnych tematów, a to nam pozwoli lepiej zrozumieć prawo, a szczególnie przepisy, które znacząco się zmieniły od pewnego czasu.
Ja na koniec pozwolę sobie powiedzieć dwie kwestie. Pierwsza związana z tym, że tak jak w życiu mało jest sytuacji biało-czarnych, tylko większość to sytuacji to są odcienie szarości. Tak samo jest przy stosowaniu przepisów. Dlatego mówię, że każdy przypadek wymaga zindywidualizowanej oceny, bo pewne wydawałoby się niuanse mogą zmienić punkt widzenia i mogą zmienić sposób oceny konkretnego przypadku. Na przykład dokonanie tego zgłoszenia zamiaru wykonania budowy pomostu lub niedokonanie tego zgłoszenia. Ocena będzie zupełnie inna. No i na koniec jeszcze, żeby nie było, że unikam odpowiedzi, kwestia tej nieszczęsnej karty wędkarskiej, która była poruszona w trakcie, a która mi w trakcie mojego słowotoku gdzieś uciekła. Niestety to jest przykład właśnie tego, że ustawa o rybactwie śródlądowym jest z 1985 roku, czyli z minionej epoki. I wówczas właściwie nie było nikogo innego, kto mógłby w imieniu państwa ten egzamin przeprowadzić. No to został Polski Związek Wędkarski. Nikt później nie występował z propozycjami zmiany tego rozwiązania przez poszerzenie go na przykład stowarzyszenia wędkarskie, prawda, czy przyznanie tych uprawnień do egzaminowania bezpośrednio starostom, co w mojej ocenie byłoby najlepszym rozwiązaniem i dawało gwarancję rzeczywistej wiedzy zdających. No ale niestety to rozwiązanie pokutuje i nikt nie postuluje, aby je zmienić. W związku z tym trwa w takim kształcie, w jakim jest, który już nie jest adekwatny do stanu, który nas otacza. I tyle z mojej strony na koniec.
<laughs> Panie Krzysztofie, tematów mamy całą rzekę. Dzisiaj poruszyliśmy bardzo oględnie i bardzo szybko tematy częściowo, które poruszają wielu, wielu, wielu wędkarzy. Dzisiaj Państwa gościem był radca prawny Krzysztof Gruszecki, który między innymi udziela porad nie tylko wędkarskich, ale też i w środowisku przyrodniczym. No ale też i pisze w wędkarskim świecie. Dziękuję panie Krzysztofie za poświęcony czas, no i mam nadzieję, że następnym razem się usłyszymy.
Ja dziękuję. Jeżeli Państwo się nie pospaliście, to znaczy się, że nie było tak najgorzej i może będziecie chcieli słuchać naszych rozmów już konkretniejszych w przyszłości. Dziękuję.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.